Andrey Smaev, którego kiedyś nazywałem misiem, a teraz nazwę go wprost tak jak jest, czyli niedźwiedziem, wrzucił update formy przy, uwaga, stu sześćdziesięciu kilogramach. Chociaż z tego, co ludzie mówią, to na żywo to jest z niego prawdziwy miś, jeżeli chodzi o bycie sympatycznym. Zarzuca się mu często małe nogi, ale patrząc na te zdjęcia, nijak blisko one do małych nie są. A szczerze, nawet proporcjonalnie wyglądają do góry, jeżeli sobie porównujemy. Jedyne, czego im brakuje, to tak naprawdę separacji. Imponuje mi w nim to, że stojąc po prostu i nic nie robiąc, wygląda naprawdę, naprawdę fenomenalnie. Bo gdy stoisz, nie wkładasz w to żadnego wysiłku i wyglądasz w ten sposób, to jest naprawdę wow. Kolejną rzeczą jest to, że mimo braku większych umiejętności pozowania, on po prostu podnosi ręce w górę i wygląda wow. Wygląda wow. Naprawdę, uwierzcie mi, gdyby on wyszedł na scenę, to byłoby coś w stylu, co to jest? Szczególnie, że on nadal jest amatorem. I to, panie i panowie, właśnie jest genetyka. Jak wy oceniacie sylwetkę Smaeva? Dajcie znać w komentarzu. Obserwujcie kanał po więcej.